Trzy. Dwa.
jeden.
Męskie ikony, które zmieniły wszystko. William Szekspir. Literatura, kultura. Powszechnie uznawany za najwybitniejszego pisarza w historii literatury angielskiej, jego dzieła są tłumaczone i wystawiane na całym świecie. dwa. AlbertEinstein. Nauka. Twórca teorii względności, najbardziej rozpoznawalny naukowiec dwudziestego wieku, symbol geniuszu. E równa się m c kwadrat.
jeden.
Jezus z Nazaretu, Jezus Chrystus. Religia i kultura. Centralna postać chrześcijaństwa, religii wyznawanej przez ponad dwa miliardy ludzi. Ogromny wpływ na historię zachodnią i światową moralność. trzy to angielski mistrz pióra, William Szekspir. dwa to geniusz, który opisał wszechświat, Albert Einstein. jeden. Postać, która ukształtowała zachodnią cywilizację, Jezus z Nazaretu. Zgadzacie się z naszym wyborem? A może pominęliśmy kogoś ważnego? Dajcie znać w komentarzu.
A wy? Która z tych historii wstrząsnęła wami najbardziej? Koniecznie dajcie znać w komentarzu, który przypadek zasługuje na oddzielne, dogłębne śledztwo w następnym odcinku. Jeśli interesuje Was mroczna strona historii, techniki lub życia, nie zapomnijcie o subskrypcji i wciśnięciu dzwoneczka, by nie przegapić kolejnych, równie elektryzujących, opowieści.